Podróż, która zmieniła nasze życie, teraz może stać się również Twoją przygodą życia. W 2025 roku wybieramy się ponownie do Afryki i chcemy, abyś tym razem do nas dołączyła lub dołączył. Chcesz przeżyć najwspanialszą przygodę w Afryce? Zostań z nami i dowiedz się więcej. Zapraszamy.
Cheers! Za te kilometry i za te wspomnienia niesamowite.
Moi drodzy, dzisiaj chcieliśmy Was zaprosić na pierwszą podróż, której jesteśmy współorganizatorami. Organizatorem będzie profesjonalna firma i nasz przyjaciel Frank, który zna się na tym doskonale, organizował tysiące safari, tysiące podróży po Afryce, bo będzie to podróż właśnie po Tanzanii.
My będziemy jedynie waszym wsparciem, twarzą, przyjaciółmi. Będziemy dzielić się z wami naszym doświadczeniem, będziemy wspierać was w ewentualnych trudnych sytuacjach.
A całość będziemy też nagrywać i będzie z tego pamiątkowy, wspaniały film z Afryki. Jeżeli ktoś nie chce być oczywiście później na YouTubie, to wystarczy nam powiedzieć i tej osoby nie będziemy umieszczać w filmach oficjalnych, przynajmniej gdzieś tam na naszym kanale, ale to będzie naprawdę cudowna pamiątka z takiego wyjazdu.
Albo umieścimy mu taki, wiecie, prostokącik wyblurowany, jak w wiadomościach.
O, coś takiego. Poszukiwany.
Przejdźmy do szczegółów zatem. Proszę bardzo, Łukasz.
Tak. Tak, cała podróż będzie podzielona na trzy części. Można wybrać którąkolwiek z nich lub całość, zależy kto na co ma ochotę. Całość wygląda tak, że my pomożemy przy znalezieniu tanich biletów do Tanzanii. Jeżeli będzie ktoś miał wcześniej tani lot, to my pomożemy z zakwaterowaniem kilka dni do wycieczki, ewentualnie po wycieczce. To wszystko będziemy pomagać wraz z Frankiem ogarnąć, także tym się nie musicie martwić.
Część pierwsza.
To będzie wspinaczka na górę Kilimandżaro, czyli najwyższy wolno stojący szczyt na świecie. Słuchajcie, podróż, czy też bardziej ta wyprawa będzie trwała 8 dni. Jest to najprostsza ze ścieżek do wyboru, bo chcemy tak, żeby każdy mógł wejść. To jest trasa, która ma po prostu troszkę wchodzenia pod górę, nie ma elementów wspinaczki i tak dalej, dlatego każdy, który ma na tyle kondycji, żeby chodzić po górach, powinien sobie tutaj poradzić. Jedynym wyzwaniem tutaj może być aklimatyzacja do wysokości, dlatego też ta wspinaczka trwa, czy też ta cała wyprawa trwa aż 8 dni właśnie.
Ta część jest tak jakby moim pomysłem i tutaj jest mój wkład własny, bo jest to moje ogromne marzenie wspiąć się właśnie na Kilimandżaro, zdobyć kolejny szczyt, gdyż jestem ogromną fanką hajków, wspinaczek wszelakich, także ode mnie dla Was, proszę bardzo.
Tak, ta część by nie powstała, gdyby nie Natalia, także to jest jej właśnie taki wkład do tej całej wyprawy.
Dziękuję, dziękuję. Trzeba się troszkę napocić, żeby zasłużyć na kolejne części, a przed nami część druga, czyli
Podróż przez całą Tanzanię z przystankami. Oczywiście będziemy zwiedzać bardzo ciekawe różne miejsca. Opis całej wycieczki znajdziecie, później wam go podam. A na końcu zatrzymujemy się na zachodzie Tanzanii, gdzie będziemy mieli możliwość podziwiania szympansów w ich naturalnym środowisku. W Tanzanii, na zachodzie Tanzanii można odwiedzić parki, gdzie można zobaczyć goryle, nie goryle, przepraszam, szympansy. Goryle to już trzeba przekroczyć granicę i wyruszyć. Natalia, gdzie to było?
Ruanda i Uganda.
Ruanda i Uganda to są najlepsze miejsca, bo Kongo też ma goryle, ale w Kongo nie jest bezpiecznie, także opowiedział nam, gdzie jest bezpiecznie, gdzie fajnie pojechać. Coś, co naprawdę nas bardzo ekscytuje, bo tego nigdy nie widzieliśmy i bardzo chcemy to zobaczyć. I tak wyszło, że akurat będziemy mogli to zobaczyć z tobą.
Niesamowite. No bo to jest wyjątkowe doświadczenie. Nie doświadczycie tego w zoo, nie zobaczycie tego w żadnej telewizji. I myślę, że właśnie takie obcowanie z naturą, z przyrodą i ze zwierzętami jest jedyną i właściwą drogą, jeśli chcecie zobaczyć prawdziwe, dzikie zwierzęta, które żyją na wolności, a nie w klatce.
Zdecydowanie tak i dlatego, tak jak w tytule tego filmu, to będzie przygoda życia, zdecydowanie. Później wracamy z zachodu Tanzanii, po drodze mamy całodniowe safari. To też wspaniała, nie lada gratka, bo będzie to jeden z bardziej dzikich i mniej uczęszczanych parków narodowych w Tanzanii. Frank obiecał, że zabierze nas na cudowną przygodę, dlatego myślę, że to będzie coś niesamowitego.
Czyli w tym parku jeszcze nie byliśmy?
Nie byliśmy.
<gasps> Wow!
A byliśmy już na 6 różnych safari, moi drodzy. Czekamy na to z niecierpliwością. Po safari ruszamy z powrotem do Dar es Salaam,
Czyli część trzecia,
skąd wsiadamy na prom lub samolot, jeszcze nie wiemy, i ruszamy na Zanzibar, gdzie spędzimy tydzień czasu na przecudownych, egzotycznych, wspaniałych, tropikalnych plażach Zanzibaru.
czyli relaks, odpoczynek. Będziemy mieli czas te wszystkie cudowne wspomnienia przetrawić, omówić, dokładnie zapisać je w naszej pamięci i oczywiście odpocząć, sącząc jakiegoś tropikalnego drinka na najpiękniejszych plażach na świecie, moim skromnym zdaniem oczywiście.
Będziemy też dla osób, które nie lubią aż tak długo plażować, organizować jakieś lokalne wycieczki, czyli będziemy jechać na przykład zwiedzać park Jozani czy plażę Mtende i tak dalej. Będzie kilka wycieczek zapewne z przewodnikiem, gdzieś popłyniemy sobie łodzią na snurkowanie, na wyspę Mnemba. Będzie się działo, także to nie tylko leżenie na plaży, jeśli ktoś nie lubi, będzie można zamiast plaży wybrać wycieczki.
A może akurat właśnie trafimy na Full Moon Party, to pójdziemy troszkę poruszać się w rytm afrykańskich, dzikich rytmów.
Dokładnie.
Także weźcie ze sobą jakąś elegancką kiecę albo Odświętne spodnie, bo może być impreza.
Może być dobra impreza, naprawdę fajna. Jeśli chodzi o koszta tej wyprawy, całość, za chwilę do tego przejdziemy, ale no nie jest to najtańsza wyprawa, ze względu na to, że sama wspinaczka na Kilimandżaro to jest 8 dni. Każda osoba, która wchodzi na górę, ma ze sobą 3 porterów, którzy niosą jedzenie, picie, namioty, cały sprzęt, tak żeby można było iść i cieszyć się tą podróżą, tą wspinaczką, tą trasą, a nie dźwigać na sobie kilkadziesiąt kilogramów. Dlatego no to są jakieś tam koszty niemałe, jednak chciałem zaznaczyć, że jeśli chcesz zrobić sobie kopię takiej wycieczki z biurem podróży, te koszty będą praktycznie chyba 2 razy wyższe albo i więcej. Zachęcam, podlicz sobie i wtedy na pewno wyjdzie, bo Frank robi to bez dużych narzutów, tak żebyśmy mogli cieszyć się tą przygodą bez jakichś ogromnych nakładów finansowych. Dlatego do finansów zaraz jeszcze przejdziemy. Natomiast cała wyprawa, jeśli na wszystkie 3 części się zapiszesz lub na którąkolwiek z nich, poza Zanzibarem, obejmuje pełne wyżywienie,
Noclegi, transport.
przewodnika, woda podczas safari i tak dalej. Jedynie nie są wliczone napoje do posiłków, czyli jeśli ktoś ma chęć napić się piwa albo Coca-Coli, to można sobie do obiadu coś takiego domówić. To nie jest w cenie, natomiast na cały taki wyjazd wystarczy kilkanaście, kilkadziesiąt dolarów zabrać w kieszeń i to jest wystarczająco. Reszta jest już w tej cenie, także nic cię praktycznie...
No i my jesteśmy w cenie.
Tak, nic cię praktycznie nie interesuje. Więcej
Ale krajobraz jest zupełnie inny, bo macie strumyki, kamienie, skały, góry, zupełnie inna roślinność, taka bujność tej roślinności, zieleń. Zwierzęta są większe.
w cenie wycieczki nie ma lotów do Tanzanii z powrotem i nie ma wizy. Te wszystkie informacje znajdziecie też na naszej stronie podróżniczy.blog. Tam na górze w menu jest zakładka wycieczki. Klikając to otworzy się strona, gdzie jest wszystko opisane wraz z cenami. Ceny jeszcze mogą się nieco różnić, tam są małe widełki w zależności ile osób z nami pojedzie. Celujemy w grupę około 10 osób. Frank powiedział, że możemy tą grupę rozszerzyć do maksymalnie 18 osób. Natomiast tej wielkości już nie będziemy chcieli przekraczać, dlatego że każdy, żeby tam się nie czuł jak numerek jakiś, jak to na dużych wycieczkach gdzieś tam organizowanych przez biura podróży, to ma być bardzo indywidualna wycieczka, ma być nawiązany kontakt z nami, rozmowy z nami, rozmowy z Frankiem, który świetnie się zna na safari, na zwierzętach, na miejscach w Tanzanii. On jest przewodnikiem od wielu, wielu lat i naprawdę robi to bardzo dobrze.
No, jak chcemy, żeby to była taka fajna grupa osób, którzy podzielają tę samą pasję do podróży, do eksploracji, odkrywania świata, to chcemy, żeby to było tak fajnie, wiecie, jakbyśmy byli grupą jakichś znajomych, przyjaciół.
Tak, bardzo kameralnie.
Jedną, tak, kameralnie jedna wielka podróżnicza rodzina i będziemy mogli codziennie sobie gadać, przeżywać to wspólnie i będzie naprawdę fajnie, a przynajmniej taką mamy nadzieję.
Tak.
Jeśli ta część o Zanzibarze najbardziej Cię zainteresowała, koniecznie kup nasz e-book, bo tam wszystko, co musisz wiedzieć na temat wyspy.
Tak, jeśli słyszałeś, słyszałaś kiedyś opinie negatywne na temat Zanzibaru, że jest przereklamowany albo nie jest fajny, to najprawdopodobniej ktoś po prostu pojechał i nie zrobił tego tak, jak powinien. Pojechał w złe miejsce, wybierał złe hotele, wybierał złe restauracje i później są takie wspomnienia. Jeśli chcesz tego uniknąć, w naszym e-booku znajdziesz wszystko, co musisz wiedzieć. Ta wycieczka to nie tylko możliwość przeżycia niesamowitej przygody życia w Afryce, to jest również możliwość poznania wspaniałych, ciekawych ludzi lubiących podróżować, otwartych i tak dalej. Tak jak my i inni uczestnicy tej wycieczki oczywiście, nie mówimy tylko o nas. A zapraszamy jeszcze na live'a, na którym będziemy odpowiadać na pytania dotyczące tego wyjazdu na żywo. Ten live będzie już wkrótce, informacje o nim znajdziesz na naszych social media, dlatego zapraszamy na naszego Instagrama.
Szewczyk_travel na Instagramie, zapraszamy.
Dokładnie. Pierwszą wiadomość wyślijcie, jeśli ogólnie Was ta wycieczka by interesowała, to jest jeszcze niezobowiązujące, czyli jeżeli jesteście zainteresowani, dajcie znać, będziemy patrzeć, ile osób jest zainteresowanych i wtedy będziemy działać dalej. Jeżeli coś się zmieni w Twoich, Waszych planach, to będzie można oczywiście bez problemu wycofać się z tego. Także pierwszy kontakt jest niezobowiązujący, po prostu chcemy zobaczyć, ile osób coś takiego interesuje.
Ale nie radzę się wycofywać, bo naprawdę to będzie duża <laughs> strata.
Duża strata.
W ogóle przekonacie się, czy naprawdę jesteśmy tacy cudowni. <laughs>
Spoiler alert, jesteśmy.
I my też jesteśmy bardzo ciekawi, chcielibyśmy Was poznać. Mamy nadzieję, że to dopiero będzie początek, bo gdzieś tam z tyłu głowy mamy już kolejne wyprawy.
I na koniec oczywiście pamiątkowy film, który będzie naprawdę niesamowitą sprawą, żeby sobie później odświeżyć te wszystkie cudowne wspomnienia, które Was tam czekają, bo tak z pewnością będzie. Na podobnej, chociaż zgoła innej wycieczce już byliśmy po Tanzanii i to było niesamowite, to było coś wspaniałego. Przeżyliśmy najwspanialszą przygodę w Afryce, jaką sobie mogliśmy tylko wyobrazić. Jak coś takiego może wyglądać? Kliknij tutaj ten film, który już wyświetla się na ekranie i zobacz, co Cię czeka, a prawdopodobnie ta wyprawa będzie jeszcze lepsza. Zapraszamy. Kliknij i do zobaczenia tam. Cześć!
Pozdrawiamy i do zobaczenia. Do zobaczenia w Afryce!
Pa, pa. <laughs>